sto siedemdziesiąt osiem wyścigów w Formule jeden i ani jednego podium. Co jest nie tak z Nico Hülkenbergiem, że nie sięgają po niego czołowe teamy? Teraz chce pójść do Red Bulla, może do Alfy, może gdzie indziej. Sąd nad Hulkiem? On zasługuje na miejsce w Formule jeden, mówi Max Verstappen o Nico Hülkenbergu po tych wyścigach na Silverstone, gdzie zawezwany awaryjnie Hulk zastąpił Sergio Pereza i co zdołał osiągnąć? Trzecie pole startowe do drugiego wyścigu siedemdziesięciolecia, no i siódme miejsce w wyścigu za kolegą zespołu Lance'em Strollem. Byłoby lepiej, gdyby nie to, że miał wibrację i zjeżdżał na jeszcze jeden pit stop. I co się dzieje po tym występie Hulka? No cóż, wszyscy mówią, że fantastyczny, doceniają to, że się tak znakomicie odnalazł, gdy wrócił. Tymczasem Hulk jest cały czas bezrobotny. No i jak to jest z tym kierowcą, z tym posiadaczem tego niechlubnego rekordu Formuły jeden? Przyjrzyjmy się trochę jego karierze, jego statystykom, bo te ma naprawdę bardzo dobre. Zadebiutował w Formule jeden w dwa tysiące dziesiątym roku u boku Rubensa Barrichello w Williamsie i aż do zeszłego roku to był jedyny pojedynek kwalifikacyjny, który on z Rubensem Barrichello przegrał. sześć do trzynastu, tracił do niego średnio, średnio dwie dziesiąte. Potem był rok przerwy, gdy był rezerwowym Force India, potem w Force India już w pierwszym składzie z Paulem Di Restą. Notabene dziesięć dziesięć. Równiutko, nie przegrał. Jeśli chodzi o czas natomiast, to e, trzy dziesiąte Hulk był szybszy, więc mimo że pozycjami się wyrównali, no to jednak czasowo, kwalifikacyjnie Nico był w lepszej formie. Sauber i Esteban Gutierrez, nie ma o czym mówić, osiemnaście do jednego dla Hulka i dwie i pół sekundy. E, Jeżeli oglądaliście e, wyścigi wirtualne, to Esteban Gutierrez, tak, to To ten poziom mniej więcej. No i ta najciekawsza era, czyli lata dwa tysiące czternasty dwa tysiące szesnasty, gdy jeździł w jednej ekipie z Sergio Perezem w dwa tysiące czternastym roku i w dwa tysiące piętnastym jedenaście do ośmiu dla Nico Hülkenberga, w dwa tysiące szesnastym dwanaście do dziewięciu. dwa tysiące siedemnastego nie liczę, bo tam był Jolyon Palmer, który został kompletnie zmieciony przez Hulka, nie wygrał z nim żadnych kwalifikacji. I potem Carlos Sainz i z tym Carlosem Sainzem w Renault w dwa tysiące osiemnastym roku Hulk ponownie wygrał. dwanaście do dziewięciu, średnio jedna dziesiąta szybszy. No i ostatni sezon i ta przegrana tak naprawdę chyba e, powinna tutaj mówić najwięcej i boleć najbardziej, ponieważ Daniel Ricciardo był nowy w Renault, a Hulkenberg w tym swoim zespole przegrał z nim i to naprawdę bardzo wyraźnie, bo siedem do czternastu. Tracił niewiele niż, niewiele, prawie e, dwie dziesiąte. Więc nie tak, nie tak dużo, no ale jednak. No i najciekawszy jest ten okres Dla mnie, kiedy startował z Sergio Perezem, ponieważ to był jedyny moment, kiedy Hulkenberg był w bolidzie, który mógł stawać na podium. Zwróćcie zresztą uwagę, to wyciągnął Ed Stroh, bardzo ciekawa statystyka, że te sto siedemdziesiąt osiem startów Nico Hülkenberga to jest nie tylko najwięcej startów bez podium, ale także najwięcej startów jakiegokolwiek kierowcy, który nigdy nie znalazł się w bolidzie, który wygrał wyścig. Więc to też, też coś mówi o tym, że Nico był zawsze gdzieś tam w środku stawki, ale nie znaczy, że był bez szans na podium. I to pokazuje Sergio Perez, który był jego jedynym teammate'em, który w tym samym czasie na tym podium stawał cztery razy. Udało się to w Force India w ich wspólnych latach Sergio Perezowi. No i czemu nie Nico? Przejrzałem kilka wyścigów różnych, kiedy Nico mógł stanąć na podium, mógł nawet wygrać. No i właśnie, co jest nie tak z Nico? Bo widzicie, prędkość kwalifikacyjna jest bardzo dobra, pokonywał swoich kolegów z zespołu regularnie, był w samochodzie, który był w stanie dojechać na podium. Co mogło pójść nie tak? Przykład. dwa tysiące dwunasty, Brazylia. W takich mieszanych warunkach Nico Hulkenberg wyprzedza Jensona Buttona, który prowadzi i prowadzi wyścig przez trzydzieści okrążeń. trzydzieści okrążeń jest na czele. I co? Walczy z Lewisem Hamiltonem i wyrzuca go z toru, sam dostaje karę. Dziękujemy. Został wyprzedzony wcześniej przez Hamiltona i próbował, próbował to e, odzyskać. A więc swój błąd, numer jeden. E, Dalej dwa tysiące czternasty, Bahrajn. E, Perez był trzeci, Nico był piąty, nie wyprzedził Pereza, mimo że siedział mu na tyłku przez dziewiętnaście okrążeń. Znów, to był samochód na podium, to były warunki na podium, zdobył je Perez. dwa tysiące szesnasty, Monako, to jest taka, to jest taki wyścig, w którym tutaj akurat do Nico nie można się przyczepić, ale mówię o nim, bo to jest, bo to była naprawdę chyba największa szansa Nico na podium. Był piąty na starcie, a więc świetnie w Monako. Checo był siódmy, natomiast zespół zostawił Pereza dłużej o sześć okrążeń na pierwszym stincie i to sprawiło, że potem Perez awansował na podium i był trzeci, a Nico był dopiero szósty, więc po tej tutaj błąd zespołu, natomiast wspominamy to, bo to taka realna szansa Hulkenberga na podium była. No i moje ulubione, Baku. Najpierw dwa tysiące szesnasty. Force India ma taką prędkość w kwalifikacjach, że Sergio Perez ląduje z drugim czasem. Jest w pierwszym rzędzie. Force India jest w pierwszym rzędzie. Potem tam dostał karę za wymianę skrzyni biegów, więc startował, startował z niżej. Ale gdzie jest w tym momencie w aucie, które ma taką prędkość Nico Hulkenberg? A w Q dwa, jedenasty, bo się obrócił. Więc na własne życzenie w samochodzie, który mógł tutaj coś powalczyć, Przegrał. Zawalczył błąd, zaważył błąd samego Hülkenberga. Rok później, pamiętacie to Baku szalone, tam wyścig przerwany, Vettel wjeżdżający w Hamiltona, wypadki, co tam się nie działo. Wszystko. Wyścig wygrany przez Daniela Ricciardo. Gdzie w połowie wyścigu był Nico Hülkenberg? Tuż za Danielem Ricciardo. Co się stało, gdy wyścig został wznowiony? Ricciardo był w stanie wyprzedzić dwa, e, dwa samochody od razu na jednym zakręcie. Nico Hülkenberg został z tyłu. Co zrobił na kolejnym okrążeniu? Dotknął e, ściany i wypadł i to był koniec wyścigu. Na podium był Lance Stroll. Więc to jest na Nico. Tutaj już nic nie możesz, nic nie możesz na nikogo, na nikogo zrzucić. Dorzucam jeszcze, chociaż tutaj nie było walki o podium, Niemcy zeszłoroczne, tak, znów chaotyczny wyścig, znów deszcz, wiem, wypadali wszyscy, Lewis Hamilton wypadał, Charles Leclerc wypadał, Nico Hülkenberg też wypadł, jechał w tym momencie czwarty. Więc e, zobaczcie, że to są takie, takie momenty, które pokazują, że temu e, kierowcy nie możesz ufać. Po prostu nie, to, to nie jest człowiek, który e, swoją bezbłędną jazdą, gdy dostanie odpowiednie narzędzia, doprowadzi cię na podium. Perez tym człowiekiem się okazał wielokrotnie, Nico nigdy. I okej, on wciąż miał jakby bardzo dobre występy. Jeżeli pamiętacie dwa tysiące trzynasty rok i, i Koreę, tam był czwarty w Sauberze. E, więc to, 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 było, to było świetne. Oczywiście pole position w Brazylii dwa tysiące dziesiąty. No i rzecz jasna, Nico jest zwycięzcą Le Mans z dwa tysiące piętnastego roku. Ja pamiętam to bardzo dobrze, tę atmosferę w padoku, ponieważ wprawdzie my wtedy w dwa tysiące piętnastym jeździliśmy na cały sezon W R C i na wyścigach było nas mniej, ale właśnie wtedy w Austrii byliśmy, to był pierwszy wyścig, w którym wszyscy się spotkali po tym, jak Hulk wygrał Le Mans. Już po prostu nie mogłam wytrzymać tego na tych wywiadach, bo każdy opowiada o tym, jakie to jest fantastyczne osiągnięcie, jak to zazdroszczą Nico i też by kiedyś chcieli. Mówię o tym dlatego, że naprawdę on wtedy e, widać było taki szacun w, w, w padoku e, dla Nico Hülkenberga, że, że tego dokonał. Naprawdę kierowcy mówili o nim z, z, z wielkim uznaniem. Natomiast w Formule jeden, zobaczcie, nigdy topowe zespoły po niego nie sięgnęły. W zeszłym roku odmówiło mu Renault, postawiło na Ocona. Nico cały czas opowiadał, że e, jego zdaniem tam zaważyły kwestie narodowościowe i fakt, że Esteban Ocon jest Francuzem. E, Takie to tłumaczenie. A gdy mu się paliło pod nogami, to zgłosił się do Red Bulla i Helmut Marko w pewnym momencie powiedział mu, co sam przyznał Nico: stary, przestań dzwonić, już, <laughs> koniec. Też nie wybrali jego, co więcej, Haas nie wybrał jego, wybrał Grosjeana, gdy już było wiadomo, że Nico jest na rynku. I teraz rok później sytuacja jest podobna o tyle, że Nico cały czas szuka pracy. Dał znać Red Bullowi, że jest tutaj dostępny, że jest w zasięgu, natomiast Helmut Marko bez jakiegoś gigantycznego entuzjazmu przyjął tę wiadomość, no bo no, wiecie, no, wziąć kogoś spoza rodziny Red Bulla to naprawdę to musiało być większe nazwisko niż Nico Hulkenberg, żeby, żeby Helmut Marko się na coś takiego zdecydował. Jeśli chodzi o Alfę, no to tam ten kontakt jest, jest długa znajomość z Fredem Vasseurem, z którym Nico Hulkenberg był w Formule trzy i G P dwa. No i z jeszcze jednym jakimś zespołem rozmawia, rozmawia Nico Hulkenberg, no ale pytanie, czy to jest kierowca na miarę dobrej ekipy, bardzo dobrej ekipy? No nie, to jest kierowca na miarę średniej ekipy, gdzie i tak przegra prawdopodobnie ze swoim kolegą z teamu. Swoją drogą teraz, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jak bardzo był wymęczony tymi wyścigami. To też pokazuje dla mnie, jakim, jaki, jaki, jaki wyczyn, jakie wyzwanie stało przed Robertem Kubicą, gdy wracał, bo zwróćcie uwagę na to, że Nico nie było w tych samochodach przez pół roku raptem, a wyszedł z szyją przekrzywioną, całą obolałą i opowiadał o tym, że to są największe bestie, jakie kiedykolwiek prowadził, a to było auto tej samej generacji, na tych samych oponach, tylko po prostu o sezon szybsze. Podczas gdy Robert wracał po, po latach, to wracał do kompletnie innej filozofii samochodu, więc po reakcji Nico widać, że, że te różnice potrafią być ogromne. No więc cóż, wygląda na to, że Nico Hulkenberg zostanie z tym bardzo przykrym rekordem, gdy pobił go. Wcześniej należał do Adriana Sutila, który miał sto dwadzieścia osiem wyścigów bez podium. To mówił o tym, że z takim przekąsem strasznym, że no tak, była era Sutila, a teraz nadchodzi era Hulkenberga. Więc wygląda na to, że ta era się nie skończy tak szybko. Ciekawa jestem, jakie jest wasze zdanie na temat Hulka. Czy to jest kierowca, który powinien być w Formule jeden, czy jest właśnie tak ogromnie niedoceniany, a tak naprawdę bardzo szybki i tylko pech sprawił, że nie stawił się na tym podium, czy jednak jest to kierowca niekompletny? Ja stawiam za tą drugą opcją. No i może na koniec mam zagadkę dla Was. Kto jest Hulkenbergiem wśród zespołów? Jaki zespół ma za sobą najwięcej startów w Formule jeden, a żadnego podium przy okazji? Hmm? Czekam w komentarzach. Dziękuję Wam bardzo. Widzimy się niedługo znowu na YouTubie. Jeżeli słyszeliście klikanie klawiatury w tle, to to był Cezary, który pracuje naprzeciwko i robi teraz miny, gdy o tym mówię, więc może się też... Dzień dobry, to jest idealny making of. To jest idealny <laughs> making of. Dziękuję bardzo, kochani. Do zobaczenia następnym razem.